Zadanie dwudzieste siódme. W pudełku znajdują się tylko kule białe i kule czerwone. Stosunek liczby kul białych do liczby kul czerwonych jest równy trzy do czterech. Wylosowanie każdej kuli z tego pudełka jest jednakowo prawdopodobne. Losujemy jedną kulę. Niech A oznacza zdarzenie polegające na tym, że wylosowana kula będzie biała. Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe A, no czyli to, że ta kula będzie biała. Ok, czyli my wiemy, że jest jakieś tam pudełko, mamy jakieś pudełko i w nim są y, kule. My nie wiemy dokładnie, ile ich tam, ile ich tam jest, bo mamy tylko podany stosunek, ale najprościej będzie powiedzieć, że jeżeli stosunek liczb kul, liczby kul białych do czerwonych to jest trzy do czterech, czyli możemy powiedzieć na przykład, że tych kul białych mamy biała, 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 o może jednak w, zrobię to tak, a no i mamy cztery w takim razie czerwone. Czerwona, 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 czerwona. No i widzimy, że ich tu jest łącznie siedem, ale równie dobrze ich może być czternaście, ich może być dwadzieścia jeden. My wiemy tylko, znamy tylko ten stosunek, ale to jest dla nas ok, nie musimy dokładnie wiedzieć, ile ich jest. I teraz, jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli wylosowania właśnie jednej spośród białych kul z całego tego pudełka? To jest yy, bardzo proste do policzenia, ponieważ to prawdopodobieństwo to będzie yy, liczba kul białych, prawdopodobieństwo od A to będzie liczba kul białych, czyli trzy, podzielić na liczbę wszystkich kul. No bo my chcemy wylosować jedną, ale trzy spośród siedmiu to są te, które nas zadowalają, które dla nas są ok. Zatem tu już więcej nic nie trzeba liczyć, ponieważ to prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej spośród wszystkich, na przykład siedmiu, to będzie trzy siódme.